wrzucać na Instagrama y, przez tą kwarantannę. Są takie nudy. Z rzeczy ciekawych to pomalowałam dzisiaj paznokcie. Z Werą malowałyśmy, wyszły mi okropnie. <laughs> Ale nieważne. Y, no, musicie mi wybaczyć mniejszą aktywność ostatnio, ale naprawdę nie ma jakichś szczególnych rzeczy, które chciałabym pokazywać, bo cały czas siedzę i w sumie albo nagrywam filmy, albo coś tam robię z Werą. No. Nagrywam ostatnio codziennie po jednym filmie dla was, żebyście mieli na zapas, bo jak tylko skończy się kwarantanna, to ja uciekam do domu, znikam sobie <laughs> na jakiś czas, bo już się strasznie stęskniłam, nie byłam w domu trzy i pół miesiąca, więc bardzo się cieszę, że wracam. Pewnie nagram jakiś film z, z moją siostrą, mam, mam takie plany, jakieś TikToczki ponagrywamy, Wiki mnie będzie uczyła, bo ona tam ogarnia lepiej te TikToki <laughs> ode mnie. No więc mam nadzieję. No więc ucięło mi poprzedni kafelek i zapomniałam, co wam chciałam powiedzieć, bo mi ucięło połowę zdania.